Wiesz, dlaczego Thanos dał Lokiemu kamień umysłu? Wszyscy myśleli, że Thanos dał Lokiemu kamień umysłu, żeby mógł zaatakować Ziemię, odzyskać kamień przestrzeni i przekazać go Thanosowi. I słusznie, tak myślał Loki. Ale prawdziwym powodem było coś innego. Thanos był tak potężny, że jego codziennością było podróżowanie z planety na planetę i wybijanie połowy ludzi. Więc przejęcie słabej planety, takiej jak Ziemia, nie byłoby dla niego wielkim problemem. To dlaczego wysłał Lokiego? Ano, dlatego, że Thanos musiał wykuć rękawicę nieskończoności na Nidavellir. Ale Nidavellir znajdowało się pod ochroną Odyna, ponieważ leżało w obrębie dziewięciu królestw. Dlatego Thanos dał kamień umysłu Lokiemu i jego armii, żeby zaatakowali Ziemię. To zmusiłoby Odyna, żeby użył ciemnej energii, by wysłać Thora na Ziemię, ponieważ Bifrost został zniszczony. Jednak użycie ciemnej energii mogłoby osłabić Odyna, czyniąc go podatnym na ataki. A kiedy Thor byłby zajęty na Ziemi, Thanos mógłby udać się do Nidavellir i wykuć rękawicę nieskończoności, nie martwiąc się o starego Odyna.